Dzisiaj chciałbym Wam pokazać taki ripple effect na buttonie. Wydaje mi się, że to będzie fajna opcja. To naprawdę fajnie wygląda, dodatkowo nauczymy się nowych rzeczy. Będziemy tworzyć, zobaczcie, taki efekt, że klikamy sobie na jakimś przycisku i gdziekolwiek wciśniemy, to w tym miejscu pokazuje nam się taki ripple effect, tak, czyli taki okrąg, który się powiększa i zanika. Więc takie coś będziemy dzisiaj robić. Więc przejdźmy sobie tutaj. Ja tutaj mam nagłówek i chciałbym dodać teraz nasz przycisk. Oczywiście zrobię to nie za pomocą buttona, tylko po prostu zwykłego linku, a później go odpowiednio wystylizujemy. Czyli damy sobie a href, to się równa. Tutaj nie chcę żadnego linku dodawać, więc zwykły płotek wystarczy, ale na pewno będę chciał dodać klasę. Niech to się nazywa na przykład pbtn i tutaj napiszemy sobie jakiś tam button, <laughs> może z ny na końcu lepiej. Zapiszemy sobie, no i tak to wygląda. Oczywiście wystylizujmy to chociaż trochę, żeby to w miarę jakoś wyglądało. Więc teraz tutaj może przesuniemy wszystko do środeczka, więc gdzie mamy body, dodajmy sobie text align center. Teraz przejdźmy do tej klasy, to będzie A, a następnie B, nie, tam było P, PBTN. No i co my tu chcemy zmienić? Zmieńmy background na pewno. Wybierzemy sobie background i ja chcę zrobić gradient, więc wpiszę sobie linear gradient. Tutaj wybieramy najpierw stopnie, więc piszę 90 deg. No i teraz podajemy dwa kolory. Na razie jakikolwiek, przecinek, teraz też jakikolwiek i zaraz zmienimy te wartości. Więc teraz możemy sobie najechać i troszkę te wartości tutaj pozmieniać, tak żeby dopasować to. I drugi kolor, nie wiem, na przykład, a niech będzie jakiś taki na razie. Później sobie to pozmieniamy. Zobaczmy, jak to wygląda. Cyk, bardzo ładnie. Wracamy. Co jeszcze chciałbym tutaj pozmieniać? No dużo na pewno. Chcę zaokrąglić sobie rogi, więc wybierzemy border radius i na przykład, a może 30 pikseli. Co jeszcze? Kolor wewnątrz. Ustawmy może tekstu na, niech będzie jakieś azure. No padding dodajmy, żeby to lepiej wyglądało. Od góry może 15 pikseli, a po bokach 30 pikseli. Jeszcze margines dodajmy. Margin od góry i od dołu na razie po 20 pikseli, a z lewej i prawej 0. Text decoration, żeby nie było podkreślenia, damy sobie none. Wydaje mi się, że wszystkie litery przerobimy na wielkie, więc dajmy sobie text transform uppercase. Zwiększmy font size może jeszcze. To wiecie, to nie jest coś, co musimy robić, tylko tak na szybko chciałbym trochę to pozmieniać, żeby w miarę to jakoś wyglądało. No i oczywiście wybierzemy maksymalną szerokość dla naszego przycisku. Na razie ustawmy to na 200 pikseli. Zobaczmy, co tu się pozmienia. Cyk. No i super. Wygląda to na razie tak.
Może jeszcze dajmy go do środka. Nie musimy oczywiście, ale na chwilę obecną mogę sobie tutaj, gdzie mam margin, dodam sobie auto. Oczywiście, czy to jest dobry sposób, zależy od sytuacji. Nie zawsze marginesami chcemy coś dawać do środka. Możemy też to zrobić za pomocą flexa, no ale <laughs> to nie jest film o tym. Dobra, może przejdźmy sobie już teraz do JS-a i zacznijmy coś z tym działać. Więc tutaj sobie otworzymy JS-a. I pierwsze co, to chcemy złapać sobie wszystkie te nasze przyciski. No bo teraz mamy akurat jeden, tak? No ale jak będziemy mieć więcej, to chcemy mieć taką ewentualność, czyli stworzę sobie consta, nazwę go buttons, czyli przyciski. Teraz będziemy je wyszukiwać, czyli document. Może tutaj użyjmy sobie query selector all i tutaj dodamy sobie pbtn. I to powinno nam znaleźć wszystkie przyciski o takiej klasie. Teraz, jeszcze tego nie używaliśmy w kursie, będziemy chcieli sobie przelecieć przez te wszystkie nasze przyciski i możemy to zrobić za pomocą pętli for each, więc najpierw pobieramy sobie, skąd będziemy czerpać te nasze obiekty, czyli wpiszemy sobie buttons, a teraz wpisujemy for each i teraz robimy coś takiego, że tutaj podamy sobie, jak będzie wyglądał ten każdy element w środku. Nazwijmy to jako btn na przykład, czyli każdy element z tych buttonów będzie się nazywał btn. I teraz dajemy sobie strzałeczkę i otwieramy nawias klamrowy. Teraz co chcemy zrobić w środku? No dla każdego naszego przycisku, czyli dla każdego tego btn, chcemy dodać event listenera, tak? Kiedy ktoś kliknie, no to wtedy coś ma się wykonać. No to wpisujemy btn add event listener, dodajemy sobie klika i po kliku oczywiście dodajemy metodę, która ma się wykonać. My żadnej metody nie mamy. Moglibyśmy sobie stworzyć tutaj jakąś nową metodę albo po prostu tutaj wpisać function i przekazujemy tutaj argument. Tutaj będziemy przekazywać nasz klik, więc pod E będzie cały obiekt właśnie, który będzie za to odpowiadał. I tutaj tuż po tym znowu otworzymy sobie nawias klamrowy i tu podamy całą funkcję, co ma się wykonywać, kiedy klikniemy na dany przycisk. Pierwsze, co chcemy zrobić, żeby stworzyć ten ripple effect, to stworzymy sobie jakiś obiekt wewnątrz tego naszego buttona. Niech to będzie jakiś span. Czyli stwórzmy sobie zmienną, ponieważ później będziemy musieli się do tego obiektu odnosić, więc musimy stworzyć zmienną. Niech to będzie ripples. No i teraz tworzymy element, niech to będzie span. Czyli dajemy sobie document, a następnie create element i tutaj wewnątrz podamy, że to ma być span. Średnik i teraz co dalej? Musimy dodać jakąś klasę do tego naszego spanu, który utworzymy. No po to, żebyśmy mogli go tam wystylizować odpowiednio. Więc dajemy sobie ripples, a następnie class name I do tego przypiszmy na przykład, niech to będzie pbtn span. Na razie przejdźmy sobie dalej i chcemy ten nasz span przypisać do naszego przycisku, tak? Czyli wpiszemy sobie btn, a następnie append child i tu chcemy zapendować, czyli dołączyć ten obiekt, który utworzyliśmy. No i dobra, zobaczmy w ogóle, co na chwilę obecną mamy, co się będzie działo. Więc przejdźmy sobie tutaj, klikamy i <laughs> nic się nie dzieje za bardzo, prawda? Dajmy sobie inspect, zobaczymy, czy nam się tworzy ten span, otwórzmy sobie, dajemy a href, no i utworzyły nam się te spany. Za każdym razem jak klikam, zobaczcie, to nam się tutaj dodaje. A może dodam sobie drugi button, żebyśmy widzieli, że to działa na każdym, więc może wrócę sobie do indeksu, skopiuję to, wkleję poniżej i zobaczmy, cyk. Mamy teraz dwa buttony, jak tu będę klikał, tu klikam, tu mi się pokazuje, tu klikam, to w tym buttonie mi się to dodaje. Ok, czyli wygląda na to, że jest ok. Ewentualnie mi się nie podoba to, że wyświetlają mi się w taki sposób te buttony, to może jeszcze na szybko dodam je do odpowiedniego kontenera o klasie, niech to będzie jakiś btn group, bo to będzie grupa, więc mogę sobie to przenieść. Ctrl X, Ctrl V, może tutaj wkleję, niech będą 4. Oczywiście tutaj nie musimy dodawać tej klasy, tak? Wystarczyłby zwykły div tak naprawdę, bo dodajemy go dlatego, ponieważ w rowie tutaj mamy różne już domyślnie ustawione właściwości, które Bootstrap nam oferuje, dlatego stworzyłem sobie tutaj osobny div. Gdybyśmy nie używali Bootstrapa, to nie musielibyśmy też dodawać tutaj kolejnego diva, tak? Po prostu chodzi o to, żeby rodzic był tam odpowiednio ustawiony, jego pozycja i tak dalej. Więc teraz przejdziemy sobie do styli i tutaj normalnie, gdzie mamy A, możemy sobie wpisać display, a następnie block. I jak sobie zapiszemy, tutaj odświeżymy, to dostajemy właśnie przycisk jeden pod drugim. No i jak sobie teraz damy inspect, przechodzimy sobie tutaj do rowa, do naszych przycisków i jak będziemy klikać, to zobaczcie, że na który nie naklikniemy, to tam się pokazują nam te spany. No i dobra, ale żaden ripple effect nam się tutaj jeszcze nic nie pokazuje. Więc co możemy zrobić? No na pewno musimy się odnieść do tego naszego spana o klasie pbtn span i musimy mu dodać jakąś pozycję i tak dalej.
No i też animację później, tak? No to wracamy i w stylach odnieśmy się do PBTN span i tutaj chcemy dać sobie position absolute, tak żebyśmy sami decydowali, gdzie ten span ma się pojawić względem swojego rodzica, czyli tego naszego przycisku. Teraz ustawimy sobie background jako biały, damy sobie white, dodajmy sobie jeszcze pointer events jako none i żeby to było okrągłe, to dajmy sobie border radius, ustawimy na 50%. Tutaj, gdzie mamy nasz przycisk, dodamy sobie tutaj jeszcze też position i ta pozycja rodzica musi być relative, tak żeby tutaj ten absolute działał prawidłowo. Odświeżymy sobie. Jak widzicie, tutaj jeszcze nic się nie dzieje, więc wróćmy sobie dalej i dodamy tutaj do naszego spana jeszcze jakąś animację. Więc może przejdźmy sobie na koniec, dodamy animation i tutaj nazwijmy to jako animate. Damy powiedzmy długość pół sekundy, niech to będzie linear i infinite, czyli że cały czas będzie się wykonywać. Teraz poniżej dodajmy sobie keyframe'y, czyli dajemy keyframes. Następnie używamy tej nazwy, którą tutaj dodaliśmy. Dajemy animate. I teraz tak, przy 0%, czyli na początku, chcemy ustalić szerokość, niech to będzie 0 pikseli i wysokość, może zejdę niżej, height też niech będzie 0 pikseli i dodajmy jakąś przezroczystość, opacity niech będzie 0,5. Ok, tutaj sobie wrócimy na dół i chcemy dodać teraz, co się będzie działo przy 100%. Wtedy chcemy to samo, tylko pozmieniamy trochę, więc ja sobie skopiuję, wkleję tutaj i niech będzie tutaj szerokość i wysokość po 200 pikseli, a opacity tu zejdziemy do zera, żeby nam to zanikło całkowicie, bo coś źle wpisałem. Aha, ma być Y jeszcze, keyframes, ok, teraz jest w porządku. Wróćmy sobie, zobaczmy, czy coś się zmienia i zobaczcie, że teraz już jak klikniemy, to pokazuje nam się tutaj taka animacja, czyli coś zaczyna się dziać. Tylko zauważcie, że to nam się pojawia tutaj gdzieś w takim miejscu dziwnym, prawda? A my chcemy, żeby środek tego kółka wyświetlał się tam, gdzie klikniemy. Ale co jeszcze możemy zrobić, to tutaj, gdzie jest ten nasz span, to możemy go przesunąć tak, żeby jego środek był w środku obiektu, więc możemy sobie wybrać tutaj transform i wybierzemy translate i cofniemy go o 50% w lewo i w górę, czyli damy sobie minus 50% I tutaj też minus 50%. Dobra, zapiszemy. Wróćmy sobie tu, odświeżmy, cyk. No jest już lepiej, ale jeszcze parę rzeczy będziemy musieli tutaj pozmieniać. Przejdźmy sobie już do JS-a i tutaj sobie porobimy parę rzeczy. Może przede wszystkim zróbmy to, żeby one tutaj cały czas się nie ripplowały, tylko żeby tylko raz to się działo, tak? Jak klikniemy sobie na przycisk, żeby raz się zrobiło i więcej nie chcemy już tego. I na koniec, kiedy ten ripple się wykona, to będziemy chcieli go usunąć. Czyli dajmy sobie set timeout. Teraz sobie otwieramy nawias. No i tutaj, jeżeli mielibyśmy do wykonania jakąś taką funkcję, którą mamy tutaj gdzieś zapisaną, to użylibyśmy jej nazwy po prostu, ale tutaj nie możemy dodawać nazwy funkcji z nawiasami czy z parametrami, dlatego też musimy użyć notacji strzałkowej, więc ja sobie dodam nawias, dodam sobie strzałkę i teraz otworzymy sobie nawias klamrowy. No i tutaj wpiszę sobie ripples, bo chcemy odnieść się do tych naszych ripplesów i chcemy je usunąć, czyli dajemy remove i chcemy je usunąć po pół sekundy, tak, bo tyle trwa animacja, czyli tutaj wpisujemy sobie 500 milisekund. No i zapiszmy sobie to, wracamy, odświeżmy, cyk, jedna animacja i jest w porządku. Tylko jak widzicie, ten nasz span tutaj wychodzi poza obręb naszego przycisku. Jeżeli to jest coś, co Wam się podoba, to tak możemy to zostawić, ale jeżeli nie, to musimy przejść do styli i tutaj, gdzie mamy ten nasz przycisk, to musimy dać overflow hidden. Więc piszmy sobie overflow hidden. Jak teraz zapiszemy i wrócimy, odświeżymy, to zobaczcie, że już to nie wychodzi poza obręb. No i spoko. Już wygląda to całkiem nieźle, tyle że chciałbym teraz jeszcze zrobić to, że gdziekolwiek kliknę, to wtedy, żeby tutaj w środku pokazywał się nam ten ripple effect. Nie zawsze tutaj w tym jednym miejscu, tylko tam, gdzie kliknę. W tym celu użyjemy kilka takich opcji. Może tutaj przejdziemy sobie i dodajmy nową zmienną, niech to będzie x, tak, bo będziemy potrzebować lokację x i y. I to teraz będziemy sprawdzać kliknięcie naszej myszy, czyli damy sobie E, a następnie client x, to jest taka specjalna metoda dostępna dla nas, która sprawdza odległość od lewej strony, gdzie nasz kursor się znajduje, i od tego odejmiemy sobie pozycję naszego przycisku tak naprawdę. Więc żeby to zrobić, to dajemy sobie E i target. Target to będzie właśnie to, na czym wykonuje się jakby ten listener, tak? On dotyczy naszego buttona, bo na niego klikniemy. I teraz dajemy sobie offset left, bo liczymy sobie odległość z lewej strony i teraz utworzymy sobie jeszcze Y, zrobimy to w podobny sposób, czyli E client Y Odejmujemy od e target, a następnie offset top dajemy. Offset top. No i dobra, to jest na razie pozycja jakby, w której będziemy chcieli te nasze ripplesy, tego spana dodać. Więc teraz możemy sobie wpisać, że ripples, następnie style i podamy pozycję od lewej strony. Dlatego też ustaliśmy tego spana jako absolutny, żeby móc tutaj właśnie to zrobić w ten sposób. I to się równa i podajemy tego naszego xa i dodamy jeszcze piksele, więc wpisujemy to w ten sposób. Poniżej robimy to samo, tyle że z y, czyli dajemy pozycję top, to się równa, wpisujemy y plus piksele. Zapiszmy sobie to i to już powinno działać. Wracamy sobie tutaj, odświeżmy i teraz zobaczcie, że gdziekolwiek kliknę, tam pokazuje się nam ten ripple effect. No i teraz, no w sumie to już nam działa ładnie, więc możecie sobie teraz zmieniać, co tylko chcecie. Jeżeli chcecie, żeby ten efekt trwał na przykład szybciej, to tu oczywiście możecie to zmienić na przykład na 0,3 sekundy, no ale wtedy też odpowiednio powinniśmy to tutaj dostosować, żeby to wyglądało w miarę dobrze. Odświeżymy, cyk i teraz ten ripple jest szybszy. Możemy zmieniać kolory naszych przycisków, albo pokażę Wam coś jeszcze fajnego. Jak zmieniać na przykład kolory tych poszczególnych przycisków, żeby pierwszy był inny, drugi inny, trzeci inny, czwarty inny i tak dalej. Bo one są tutaj jeden pod drugim, prawda? Więc możemy sobie tutaj przejść i w tym w ogólnie dla wszystkich tych przycisków mamy ustawiony taki background, ale możemy sobie wybrać kolejne przyciski. Więc ja sobie tutaj wpiszę A, P, B, T, N i teraz dodamy sobie taką właściwość jak nth child. I tutaj w nawiasie możemy podać, o które dziecko nam chodzi. No na przykład o drugie, tak? To sobie tutaj dodamy i dla niego będę chciał zmienić background. Więc skopiuję sobie to, wkleję i zmienię tutaj te wartości. Wybiorę ten, niech będzie jakiś tam zielono-żółty na przykład. O, coś takiego powiedzmy. Zapiszę sobie, odświeżymy, cyk i zobaczcie, że jest już zupełnie inny, tak? Jeżeli chcemy do trzeciego, to możemy sobie to wszystko skopiować, przejść poniżej, wpisać trójeczkę. Tutaj też zmienimy kolor na jakiś, o, fioletowy na przykład. Tutaj wybierzemy coś takiego, cyk, zapisujemy, pach i już mamy taki. No i tak dalej, i tak dalej. W taki sposób możecie to robić, więc za pomocą takiej właściwości nth child, podając tutaj argument kolejnego przycisku, możemy sobie je dowolnie modyfikować. No i wydaje mi się, że to by było na tyle w sumie. Nie chciałbym tutaj przedłużać niepotrzebnie. Głównym celem było stworzenie właśnie tego Ripple effect. Jak widzicie, tutaj wszystko ma ze sobą związek. Nie ma tak, że coś piszecie w JavaScriptie i już wszystko będzie działać ekstra. Znaczy, no teoretycznie też można tam dużo rzeczy w JavaScriptie porobić, ale zobaczcie, jak bardzo na efekt końcowy wpływa to, co wpiszemy w stylach CSS, prawda? Tutaj tą animację, te pozycje, tak? Jeżeli nie dalibyśmy na przykład do naszego przycisku pozycji relative, no to wtedy nie moglibyśmy tutaj ustawić absolute, a tak powinniśmy zrobić, więc no to wszystko ze sobą ma ścisły związek, więc jak uczymy się na przykład JavaScriptu, to uczymy się go dopiero wtedy, kiedy już będziemy mieć podstawy CSS-u i HTML-u, no bo jedno z drugim tak ściśle współpracuje, że nie ma innej opcji. Także mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście, że będziecie mogli teraz tworzyć ciekawe efekty. No i dzięki temu wiecie, jakbyście chcieli sobie dawać takie przyciski gdziekolwiek na waszej stronie, to wystarczy, że teraz skopiujecie sobie właśnie to, czy stworzycie jakikolwiek href z klasą pbtn i to już powinno działać świetnie, tak? Gdziekolwiek byśmy teraz dodali, tutaj powiedzmy mamy jednego rowa, przejdziemy sobie tu, wpiszemy jakiś paragraf, coś tam sobie popiszemy, cyk, cyk, przejdziemy poniżej, dodamy buttona, odświeżymy, to mamy już to i to też ripple effect normalnie działa. No i super.